Tak wyglądało stanowisko po pierwszym locie Starshipa. Pomimo użycia specjalnych materiałów, w tym mieszanki betonu do zastosowań ekstremalnych, to kontakt ze silnikami rakiety prawie doprowadził do zniszczenia stołu orbitalnego. Fragmenty stanowiska zostały rozrzucone na kilkaset metrów wokół, dodatkowo uszkadzając infrastrukturę. Już podczas testów można było zaobserwować uszkodzenie stanowiska. Jednak w czasie testów silniki nie były uruchamiane na maksymalnym ciągu. Dopiero podczas startu działały na 100% swoich możliwości. Spalanie całego boostera przekracza 20 ton mieszanki na sekundę. Ogromna ilość energii była generowana i jednocześnie nie istniał system jej pochłaniania. Stąd tak duże zniszczenia. Obecnie pod stanowiskiem SpaceX zamontowało stalową płytę chłodzoną wodą. Nie ma już krateru, jednak dalej po każdym locie wymagany jest remont. Prawdopodobnie dopiero drugie stanowisko, które jest obecnie w budowie, będzie w stanie przetrwać start Starshipa bez uszkodzeń.